No hej. Jestem, ja jestem Pixel Greg, na pewno mnie pamiętacie. Gramy w Super Mechers. Ja dzisiaj na spokojnie się załamałem trochę, ale no musimy coś nagrać. Po prostu musimy. Nagramy sobie online, walkę online. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, spoko. Na razie zawalczymy sobie online, bo trochę tak nie ma co robić. No. Tu widzę, walka jakaś się odbywała tygodnia. Pamiętam, że chyba jakaś walka w tygodniu się działa i tam była moja. Dlatego piszcie na ten temat w komentarzach. Dobra, Leo. Ktoś pokonał Leosa. Berserk. To znaczy ja się z nich nie nabijam. No nazwy mają fajne, fajne. To znaczy śmieszne. No ja sam mam taką. Zmiotka. Nic mi innego nie przychodziło do głowy. Naprawdę. Kiedyś próbowałem się nazwać Szufelka. Bo w ogóle tam pisałem bez sensu, nawet nie wiedziałem co. To, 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 to taka walka nie miała sensu. Jak widzicie, mam rangę dziewiątą. O matko. Zjebałem wszystko. Naładuj się. Dobra, weźmiemy sobie jeden na jeden. No to trochę krócej potrwa mi poszukiwanie. Bo więcej osób teraz szuka walki jeden na jeden. Ja teraz dużo korzy... O, widzicie? No błagam was! Już to mnie zabije jednym strzałem. Strzałem. No chyba, że mamy wyrównane szanse. On ma jeden... A to dam sobie z nim radę. Ja sobie dam teraz z nim radę. Boom, headshot! Polak kontra Amerykanin. <laughs> Dobra, weźmiemy sobie.
Rakiet mamy niewiele, ale on... No mam... No on nam pomoże, on widzicie się zmęczył. <laughs> Taki hak. Czekajcie, ja zrobię taki cwaniak. I kogoś tu przegrzejemy. I już nie masz ruchu, pajacu. O! Czyżbyś nie chodził na aerobik? Czy się tak męczysz? No pięknie. Co? Dobra, on tam za dużo życia nie ma, a ja też. O shit! No i już mnie za załatwił, już super. Pięknie. Co? A no tak, to było jeden na jeden. Fuck! Nie! Moja ciężka praca poszła w pizdu! Kurczę! A taka ładna ranga była. O. A w sumie zobaczmy sobie mi jeden mityczny. Co? A no tak, on pierwszy. No, zjebałeś wszystko. Pixel Greg. A, osiemdziesiąt sześć? A, a to taką ma mordę, tylko ukrył swoją mordę, żeby nie musiał się za nią wstydzić. Dobra, pod, podgrzejemy trochę atmosferę. Sorry. A jeszcze trochę przyjęzyczę w tym odcinku. A podgrzejemy pręty. Pięknie. Może jeszcze pana podgrzać? Uuu. Co? Jak on mógł... O nie! Nie rób mi tego, gad. Nie! Zjebałem wszystko! Okej? Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie tym, proszę nie tym. Dziękuję ci. Jesteś moim bohaterem. No dobra, to. No dobra, już możesz się pożegnać. Amerykańcy.
Ja tak mogę cały dzień. Już mnie rozpieprzył. Motherfucker, shut the fuck, motherfucker. Dobra, z czego mu walnąć? Dobra, z tego. O nie, to jest głupie, to jest zjebane. O, God, no God, please. Please, no God. Też mam takie gówno. I co, podskoczysz? Bo ja potrafię wyżej. A ja mam lepsze nóżki. Tak się bawimy? Tak się bawimy? Bum! Z armaty poleciałeś. Dziękuję, dziękuję. Dziewiąta ranga, nareszcie. Pięknie. No, ponieważ wygraliśmy, to sobie pozwolę otworzyć claim. Co to? Co to jest? Co to? Co? Jezu, ja już myślałem, że to będzie jakiś mityczny przedmiot, a tu... Życie... Ponieważ wygraliśmy, to... O, p, p, p. Zobaczę, co to jest, to jeden. Ten jeden, jedyny raz. Ostatni raz. A jak nie, to trudno, nie mam klucza. To będzie mój ostatni klucz. Już nie mam klucza. Ja nie wiem, gdzie można wykupić klucze. Piszcie w komentarzach, gdzie można je wykupić. Ja jednak nie zagram, bo się boję, że stracę wszystkie te klucze. A wiecie co? Właśnie! Muszę wszystko przejść. To czerwone i w ogóle, dobra, nieważne. Przejdziemy sobie jeden taki. Dla jaj. Zjebało się wszystko. Ty, ty jebana zgapo! Ty szmato!
Zgapił wszystko! O nie, nie! To psuje mi życie! Dobra, z desanta mu walnę. Bum, ładnie. Ale nie on ma to! Ja się tego boję. To zabiera przegrzania. Z jak ja nie lubię tego... Tego małego potwora! Weźcie to zabijcie, zanim mi się rozmnoży. O nie, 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 nie. Uff. O nie, jeszcze mnie przegrzało. Kara. Kara dziś nastąpi. Wyrok. Zabij go, zabij go. Yes! Uncy, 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 uncy. Zjebał wszystko. Zgapiacz jeden. Niech sobie kupi własną maszynę. Bo ta jest moja. Nie, ja nie chcę pieniędzy wydawać, nie. Energy. Fuck! Dobra, jednego bili. Cicha na tysiąc procent. Nie but! Ha! No fuck, fuck! Fuck! Załatwi mnie! Idzie tu po mnie. Proszę zabij go, proszę zabij to! Yes! Taniec zwycięstwa! Obiecuję wam, że już niedługo zabiorę się za tego walonego Pixelguna! No ale mikrofon mi się przy tym psuje. Fuck, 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 fuck. Please, no, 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 please, nie, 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 no, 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 no. Ja na to nie pozwolę. Ja na to nie pozwolę, proszę mi to jest! Jest! O! Udało nam się. Dobra. Spoko. No więc to będzie na tyle w tym odcinku. Już obiecuję wam, że następny odcinek to będzie Pixel Gun. Dlatego do następnego odcinka. Hejo!